Hej kochani, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją Witchborn, czyli Córki Czarownicy. Ostatnio wiedźmy są modne, czyż nie?
Tak, i to w pewnym sensie fajnie. My się cieszymy.
Bo my lubimy wiedźmy.
Tak, więc tak pamiętacie, jak był ten taki moment na syrenki, kiedy właśnie powiedziałyśmy, że żeby wiedźmy teraz weszły, bo to fajne, bo lubimy ten motyw obie i w sumie tak się trochę dzieje, w związku z czym wykorzystałyśmy tę okazję, żeby porozmawiać z wami trochę o książce, która wyszła już jakiś czas temu w Polsce i która też zrobiła niemałe zamieszanie, głównie, no między innymi dzięki Oli, książkowemu freakowi, która ma nad tą książką patronat i ma tutaj jeszcze z tyłu bardzo...
Teraz wchodzą wiedźmy. No. Pięknego blurba i była też na plakatach, na przystankach. Jej blurb był na tym, więc gratulujemy Ci, kochanie, bardzo, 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 bo to jest naprawdę świetna rzecz.
Tak.
I co, i my dzisiaj sobie też pogadamy o tym Witchbornie i skonfrontujemy, czy się z Olą zgadzamy, czy nie. I będzie drama. I potem będziemy wszyscy nazywani toksycznymi i tak się to skończy pewnie.
Tak. Więc przechodząc do konkretów, Córka czarownicy, czy też Witchborn, opowiada o czasach elżbietańskich, a konkretnie o czasach tego konfliktu między Elżbietą, królową Elżbietą, królową angielską, a Marią Stuart, królową Szkotów.
No.
Z historii podejrzewam, że możecie takowy konflikt kojarzyć.
Albo z serialu Nastoletnia Maria Stewart, jakby kto oglądał, ten wie.
Znaczy, w ogóle ten wątek w historii Anglii, mam wrażenie, jest dosyć powszechny.
I film był. Film był też ostatnio, no.
Tak, jeżeli chodzi właśnie o taką kulturę popularną, wiele osób po to sięga. I tutaj autor właśnie Nicholas Bowling również sięga po ten okres. No i wrzuca tam oczywiście bardzo silne zaintrygowanie, ale takie negatywne czarownicami, tak? Jakby polowania na czarownice trwają. We wszystkich wsiach wszystkie kobiety są podejrzane, szczególnie takie, które są właśnie na przykład
A nie daj Boże, mleko skwaśnieje? To już jest dramat.
tak, nie wiem, zielarkami, albo mieszkają trochę poza wioską czy poza miastem,
Nie chodzą do kościoła.
nie mają mężów, etc., etc. I taką też kobietą jest Ellen, którą na samym początku poznajemy w takiej sytuacji podbramkowej.
No wywlekają ją z chaty i chcą ją spalić, no błagam, no.
No, prosta sytuacja. I
Prosta.
po tej sytuacji śledzimy losy jej córki, Alice, czy też Alice chyba.
Alice? Ciężko stwierdzić, bo imię się pisze przez y, ale no Alice.
Tak, przez Y. Więc niech będzie Alice.
Alice, Alice, jakby wiadomo.
Która jako taka córka potencjalnej czarownicy oczywiście również jest zagrożona. Jej udaje się uciec z chaty, a jeszcze wcześniej, zanim ten cały rozgardiaż, ten cały dramat dotyka jej rodziny, matka daje jej list i instrukcję, co z tym listem zrobić, do kogo ma się z nim udać, kto prawdopodobnie Alice ochroni i w jakiś sposób no, uratuje przed tym losem, który by ją czekał, no bo jak sam tytuł wskazuje, jest córką czarownicy, w związku z czym prawdopodobnie również czarownicą jest.
Burdel. Tak.
Alice bardzo szybko trafia do Bedlam, czyli takiego słynnego zakładu dla, no, my to znamy jako dla umysłowo chorych, tak, dla obłąkanych. Tam trafiały też między innymi właśnie osoby oskarżone o czary.
No i to tak naprawdę tam się niejako, no może nawet nie tyle co zaczyna ten główny wątek, ale no śledzimy generalnie ucieczkę Alice i jej próbę właśnie spotkania się z tą osobą, o której wspominała matka, do której adresowany jest list.
Mhm.
No i czy w ogóle Alice uda się w jakikolwiek sposób zgubić trop łowców czarownic, którzy za nią podążają.
Więc mamy w sumie wszystko. Mamy czarownicę, polowanie na czarownicę, łowców czarownic, mało niedoświadczoną czarownicę, królewskie konflikty i polityczne intrygi, bo tu mamy właśnie Elżbietę i Marię Stuart. I to wszystko prowadzi nas do
Witchborna.
Witchborna.
To wszystko się składa na tę powieść, można powiedzieć.
I powiem tak, to jest bardzo fajna baza. W ogóle wydaje mi się, że w tym wypadku ta taka baza właśnie zbudowana na tym wszystkim i oparta w dużej mierze właśnie na historii Marii Stuart i Elżbiety, to jest trochę tak jak mówiła Shana, najpierw trzeba poznać historię, żeby ją zacząć zmieniać na swoje, no nie?
Zgadza się. Mhm.
I tutaj tak rzeczywiście jest, jeżeli oglądaliście na przykład właśnie serial Nastoletnia Maria Stuart, albo choćby byliście na tym filmie, w którym gra Saoirse Ronan i Margot Robbie, jeden z ostatnich premier, to widzicie, że tutaj rzeczywiście kilka tych zależności jest i potem one się w fabule też jakoś tam rzeczywiście przejawiają, dokładnie.
No, tak. Przejawiają.
Co by tu powiedzieć?
Myślę, że możemy w ogóle zacząć właśnie od tego już, do czego ty nawiązałaś, bo mam wrażenie, że to całe tło obyczajowe jest najlepszym elementem tej powieści.
No.
To znaczy, faktycznie jak autor opisuje i te wioski, przez które podróżuje Alice, i sam Londyn, który w tym okresie jest po prostu brudnym miastem, którym nikomu się w ogóle nie podoba, jest tam mnóstwo ludzi.
No. No tutaj w tle leci ten dżingiel z Novigradu z Wiedźmina, można powiedzieć.
Tak, i to wszystko jest takie, wiecie, brudne, jest ten charakterystyczny zapach miasta, który jest co najmniej nieprzyjemny.
<laughs>
I to wszystko autor odmalowuje z taką dużą lekkością i się to czyta naprawdę przyjemnie, faktycznie się czuje tę atmosferę. Mi to trochę przywodzi na myśl ten opis Ketterdamu, wykonany przez Leigh Bardugo, kiedy tam też Bardugo nadała popis temu, jak można opisywać przestrzeń miejską i tak ukazywać ją w taki sposób właśnie nieprzyjemny, taki obcy i gdzieś zarówno oczami wyobraźni się widzi to miasto, jak i też trochę czuje się właśnie ten zapach i tak dalej.
Trochę tak. Mhm. To jest bardzo opisowe. Mhm.
Więc tutaj brawa dla autora, bo to tło, to wszystko tutaj gra.
Dokładnie. To tło jest świetne, to prawda. Kolejna ważna rzecz. Obie uznałyśmy, że ta książka jest w dużej mierze akcyjniakiem.
Tak.
To nie jest trochę tak, że to jest historia z jakimś, nie wiem, wiecie, gigantycznym morałem.
No nie.
Wielką historią. To jest akcyjniak, który ma być fajny, przyjemny, jest osadzony w fajnych, ciekawych czasach. Są piękne, naprawdę genialne opisy, które totalnie pokazują nam przestrzeń. Aczkolwiek jest to akcyjniak i bardziej skupiamy się trochę, to jest, mam wrażenie, jak odcinek serialu.
Ja w ogóle uważam, że to byłby bardzo dobry serial.
To swoją drogą, no nie?
I nawet konstrukcja rozdziałów tak jest poprowadzona, bo nie dosyć, że mamy rozdziały Alice, to mamy jeszcze rozdziały właśnie Hopkinsa, czyli tego, który za Alice gania, tak?
Tak. To jeszcze łowcy.
Czyli tego łowcy czarownic.
Gania. No i w tym aspekcie rzeczywiście jest to taka historia. Ona jest w jakimś stopniu taka, powiedziałabym, nie chcę powiedzieć od questa do questa, bo w tym wypadku to może by zabrzmiało negatywnie. Chodzi mi po prostu o to, że to jest trochę taki zapis drogi skupiony głównie na wydarzeniach, które się pomiędzy dzieją. Czyli mamy tutaj taki motyw, że na przykład dzieje się coś tutaj, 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 tutaj. Musimy potem zrobić coś, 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 coś i potem się dzieje, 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 dzieje. Potem idziemy tutaj, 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 tutaj i się dalej dzieje, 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 dzieje.
To jest taka w ogóle powieść drogi też trochę, no nie?
W jakimś aspekcie tak, więc jeżeli szukacie czegoś, gdzie się dużo dzieje, to rzeczywiście ta książka jest o tyle spoko, że tutaj naprawdę to znajdziecie. Dodatkowo jakieś te aspekty właśnie tego miasta, tego wszystkiego, tej historii, która się przeplata właśnie z tą prawdziwą, z tą nieprawdziwą i z tymi domysłami, które wokół obu królowych się zresztą pojawiały, bo w związku z Elżbietą mieliśmy właśnie te podejrzenia a propos tego, czy ona była tą królową dziewicą, czy nie była, czy miała jakichś synów, kochanków, mężów i w ogóle.
Tak.
To jeszcze mamy Maję królową Szkotów, która próbuje być w 15 miejscach naraz i przejąć całą Anglię i w ogóle całe wyspy i to wszystko. Więc jest to takie połączenie. Mnie na przykład brakuje takiego jednego wyraźnego celu, do którego ta historia miałaby dążyć.
Mhm. Znaczy, no oczywiście mamy ten główny cel przez długi czas, tak?
John Dee, tak?
Czyli znalezienie Johna Dee, czyli tej postaci, o której właśnie mówiła matka, że do niego jest adresowany ten list, to czy matka Alice w tym wypadku.
Znalezienie tego typa. Mhm.
No tylko właśnie teraz się zastanawiam, jak to powiedzieć tak, żeby nie zaspoilować jakby tego, jak ta narracja przebiega. Może tak, ja uważam, że to porównanie do gry od questa do questa jest bardzo prawidłowe, ale w ogóle nie brałabym tego jako negatywne.
Mhm. Negatywne, no dokładnie.
Bo tutaj faktycznie, no oczywiście są jakby poszczególne takie punkty, które by można było wypisać po prostu na kartce, wiesz, zrobić plan wydarzeń tej książki.
O, to jest bardzo dobra książka do planu wydarzeń.
To uważam właśnie, i z czego to wynika? Jakby weźmy to pod uwagę, bo jakby jest pewna geneza, uważam, takiego właśnie zabiegu i takiego konkretnego przeprowadzenia tej narracji.
Mhm.
Mianowicie to, że to jest taki bardzo młody young adult, powiedziałabym nawet, że middle grade.
Tak. A ja bym się może nie przychyliła do tego. Wydaje mi się, że może niekoniecznie.
W sensie ja bym powiedziała, że on strukturalnie jest middle grade'em, ale aspiruje, bo momentami tam jest krwawo i tak niby i mrocznie, ale to nie jest taki mrok, który byłby dojrzały, to bardzo, to negatywnie ma wydźwięk, ale nie chcę, żeby tak było, to nie o to mi chodzi.
Mhm. No właśnie, no. <laughs> To nie jest taki brutalny mrok.
To nie jest taki brutalny mrok, tam momentami oczywiście leje się krew, ktoś tam dostał po twarzy, nie wiem, ktoś chodzi w masce, bo ma tak rozharataną twarz po prostu, ale wiesz, tutaj nawet jest to oznaczenie 12+ i ja uważam, że ono jest bardzo trafne.
Tak. Ktoś zginął. Mhm.
No to 12+ to jest jednak middle grade, jeszcze jakbyśmy się nad tym zastanawiali.
Hmm.
I dla mnie to, jakby do czego ja dążę z tym, że to tego typu konstrukcja narracji nie jest absolutnie żadnym jakby czymś negatywnym.
No.
To nie jest wada, jeżeli się odczytuje tę książkę właśnie jako taki middle grade, późny, wczesny young adult.
Mhm. No. Jasne, tak. Mhm.
Bo wiesz, gdyby się na to patrzyło na przykład na taki tradycyjny young adult, inaczej, gdyby się to postawiło koło właśnie na przykład Bardugo albo Holly Black, no to ta książka wypada blado w tym momencie.
Bo brakuje czegoś.
Bo brakuje portretu psychologicznego, który byłby bardziej podciągnięty, brakuje jakiejś takiej tajemnicy, czegoś takiego niepokojącego.
Mhm.
Tutaj jest o wiele płaściej, tak? Tak to się...
Płyciej.
Płyciej! <laughs> Płaściej. Pozdrawiam, polonista.
Płaściej. Okej, no.
Ale ponownie, to nie jest wada, bo uważam, że to jest po prostu cecha tego typu narracji i gdyby trochę, wiesz, wzmocnić to, no to wzmocnić należałoby też inne punkty tej historii, no nie?
To jest. Mhm. Mhm.
A gdybyśmy wzmocnili tylko na przykład ten mrok albo ten portret psychologiczny, to
To by wyszło dziwnie.
by się absolutnie by się gryzło z całą resztą.
No, w sumie jakby no konstrukcja jest składna, tak? Ona jest zamknięta w tym wypadku, no nie?
Bardzo, ja uważam, że ona jest pod linijkę.
Tyle, że właśnie mówiąc z punktu widzenia człowieka, który na przykład lubi Bardugo i czytał Bardugo, to mnie brakuje tego ostatniego puncha.
No. No tak.
Takiego czegoś, co na końcu by nas wywaliło z gaci. Oczywiście są plot twisty i myślę, że ten plot twist końcowy jest nawet dobry. W sensie ja się go nie spodziewałam, naprawdę.
Jest niezły.
Wymyśliłabym 15 innych rzeczy, które mogłyby się tam stać, ale na to bym nie wpadła, więc za to wielki plus, bo naprawdę wybiło mnie to trochę z rytmu, miałam takie what? Jak to? No nie, no niemożliwe. No jaja se teraz robią w tym momencie, no nie?
Znaczy ta książka w ogóle, ja uważam, że ona ma jedną wadę, taką dosyć wyraźną, nawet patrząc przez pryzmat ten middle grade'owy niech będzie.
Mhm, no.
Mianowicie wątek romantyczny z niczego.
A nie powiedziałabym.
Znaczy, on jest taki bardzo prosty.
Nie powiedziałabym, wiesz?
Ja bym powiedziała, że on jest bardzo prosty. Ja liczyłam, że to jednak między tymi bohaterami, że oni będą takimi buddiesami, oni będą partnerami w zbrodni trochę.
Aha. Są.
Są, ale no z tego wyszedł romans koniec końców. Co zresztą wynika w sumie na samym końcu tej książki.
Aha.
I to ja bym się nie obraziła, jakby tego nie było. W sensie nie uważam, żeby to w jakikolwiek sposób wzbogacało tę historię. W sensie to jest po nic, to tylko po to, żeby było. To jest taki, wiesz, do odhaczenia.
W sensie, tak.
O, masz middle grade young adult, romans, cyk.
Czyli wychodzi na to, że przepiszmy zakończenie i będzie zajebista książka.
Koniec.
W sensie taka, wiecie, 10 na 10, 12 na 10, no nie?
Znaczy, nie, no aż tak to nie.
Nie?
W sensie to jest taka wada, to jest taki mój zgrzyt, nie? I akurat do zakończenia to, nie wiem teraz kiedy wy to oglądacie, czy już była recenzja Elizabeth Frankenstein?
Aha, no. Nie wiem.
Jeżeli była, to ja tam mówię o zakończeniu tej książki, ale to sobie to ja tutaj nie będę mówić.
Okej. No. Tam będą chyba spoilery.
Tak.
Albo były.
No, zobaczymy. Ale tak jak mówię, uważam, że tę książkę po prostu trzeba czytać przez pryzmat tego, do kogo ona jest kierowana, bo można po prostu się, wiesz, rozczarować w momencie, kiedy się liczy na nie wiadomo co.
Tak. Mhm. Chociaż powiem Ci, że ja mimo wszystko czytając to z swojej perspektywy, starego pryka, który lubi fantasy w stylu Bardugo, bawiłam się bardzo dobrze.
Mhm. Tak. Bo to się bardzo dobrze czyta, to się przede wszystkim...
Do ostatnich 15 stron, kiedy brakło mi czegoś. I miałam takie, goddammit, dlaczego?
Mhm.
I teraz jakby w sumie, bo nie gadałyśmy o tym i ja w sumie o tym też wcześniej nie pomyślałam, że rzeczywiście, kiedy mówisz 12+, to mam teraz takie, Okej, to rzeczywiście jest rzecz.
To widać, to widać.
Ale ja wcześniej tego naprawdę nie zauważyłam. Czytało mi się to tak dobrze, że mimo tego, że jestem starym prykiem, który lubi krwawe, duże, mocne rzeczy, to się zabrzmiało bardzo, <laughs> to mam takie, że ja się świetnie na tym bawiłam. Bo i ten buddy, buddy, buddy mans, tak nazwijmy to, między Alice i Solomonem, to jest świetna rzecz, mi się to tak bardzo podobało.
Ale ja też się bardzo dobrze bawiłam. No, no, no. Z Solomonem. Fajne.
Poza tym w ogóle jest w tej historii kilka takich wątków z cyklu, w życiu bym nie powiedziała, że to może się tak fajnie złożyć. Na przykład to, że on jest tym aktorem, mają tą trupę, tak?
Mhm.
Faceci z Sussex, kurde.
Mhm.
Jakby kto by na to wpadł totalnie. I mam też takie, że okej, to jest rzeczywiście fajna rzecz, to się super czyta, to się świetnie się człowiek przy tym przede wszystkim bawi.
To nazwa jest super, <laughs> przepraszam.
Jedna rzecz trochę, nie wiem czy zauważyłaś, trochę mało tu magii jak na czarownicę.
Mało, mało, wiesz, ale wiesz, to z drugiej strony to jest taka magia, powiedziałabym, bardzo naturalna.
Szkoda. Bardzo naturalna.
Znaczy, wiesz, zielarstwo.
Ona nie strzelasz ogieniami z rąk, absolutnie.
Nie, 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 to jest zielarstwo, alchemia, to wszystko jakby się trzyma ram historycznych jakby, nie, wiesz, to jest właśnie wszystko to, o co oskarżone były te kobiety, jakby gdzie szukano magii w ogóle, nie?
Aha. Nie no, absolutnie. No, no.
Jakby w tym czasie to nie chodziło, że strzelasz płomieniami, no nie, z ręki.
No tak, masz silny organizm i przerywałaś ospę. Wiedźma na stos!
No na przykład, nie?
Siadło mleko babie w trzeciej wiosce. Jesteś wiedźma, jesteś, zabijasz krowę, tak?
Albo właśnie, że wiesz, robisz lekarstwa, których nie zna twój lekarz, nie? I tak dalej, więc wiesz, no na przykład się bawiłaś grzybami, wiesz, to wszystko jest bardzo akuratne, ja to bardzo doceniam, bo to się jakby wszystko klei bardzo mocno i nie masz, wiesz, takiego właśnie poczucia, że tutaj jest taka przesada w tym urozmaiceniu fantastycznym tej historii.
Bo się bawiłaś grzybami. No. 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 No.
Natomiast jakby już tak powoli zmierzając do końca, ja mam wrażenie, że Witchborn jest taką książką skrojoną pod linijkę, po prostu wiesz, każdy rozdział jest no dopracowany strukturalnie właśnie pod ten...
Aha. Widać, że tutaj jest wielki plan zrobiony przed pisaniem.
Tak, i on jest zrealizowany jeden do jednego.
Że to nie jest takie pisanie, żeby sobie pisać, tylko rzeczywiście był tutaj jakiś, wiecie, taka rozpiska rzeczy, które muszą być w tej książce i to się bardzo dobrze składa. W sensie widać, że ta historia od początku, powiedzmy, do końca jest bardzo przemyślana.
Tak, przez co, wiesz, ta historia jest bardzo płynna, więc no ja tak samo.
Tak. Ja to przeczytałam w jeden dzień.
I w ogóle to jest taka książka, którą się w ogóle czyta w jeden dzień, albo rozdział po rozdziale jak serial.
No.
Jedno z dwóch, możecie sobie wybrać.
Tak.
I na inne opcje to w ogóle odpadają.
Mhm.
Także no, czy chcesz coś dodać, czy możemy oceniać?
Nie wiem, wydaje mi się, że możemy. W sensie fajnie się bawiłam i naprawdę będę dobrze to wspominać. Trochę mnie zgrzyta właśnie to, że nie było takiego puncha na koniec, ale mówię, no, jakby ta zabawa była, jest w stanie mi to wynagrodzić, tak mi się wydaje chyba.
Ja dam 7 tej książce, bo uważam, tak jak wspominałam przez całą tą recenzję, że to jest bardzo solidna książka, bardzo dobrze skonstruowana, trzymająca się ram historycznych, za co wielki plus, nie przedziwniona, bo też mogło być, że wiesz, za dużo tego by było.
No. Wiesz, w pewnym momencie miałam takie, ojejku, nie.
Za dużo. Że za mało.
Bałam się, że jak na przykład będzie...
A, okej.
<laughs>
<laughs> Za dużo, nie, za mało.
że jak będzie akcja z Elżbietą i Marią Stewart bardziej rozwinięta, że ona pójdzie aż w za dalekie spekulacje.
Mhm. Mhm.
Że wyjdzie tam coś w stylu, nie wiem, i okazało się, że Maria Stewart była słoniem. <laughs> Na przykład, coś takiego. Ale okazało się, że jakby autor się zatrzymał na tych wszystkich plotkach, które wokół tych dwóch królowych miały miejsce, no nie?
Więc za to plus. A poza tym było wspomniane a propos tego, że Maria Stuart była królową francuską, Franciszek, ja kocham następny Maria Stuart, więc 7.
Dobrze, gwiazdeczki. Czyli też 7.
7, 7. Bo jakby, no słuchajcie, to jest kolejna, w ogóle ja mam straszny mindfuck, bo mam wrażenie, że cały czas trafiamy na książki poprawne, dobre, solidne, ale bez wow.
Solidne, ale bez wow. Musimy zrobić przerwę. <laughs> W sensie nie bierzcie teraz tego jako jakby negatywną recenzję, bo jakby powiedziałyśmy całą masę pozytywnych rzeczy o tej książce.
No.
Tylko tak jak mówimy, no my jesteśmy trochę już poza targetem. To jest książka po prostu dla młodszego czytelnika, ale w tej kategorii sprawdza się doskonale.
Dokładnie.
I na przykład jeżeli się bardzo dobrze bawiliście na Bandzie Niematerialnych Szaleńców czy takich rzeczach, to myślę, że to też jest książka właśnie tego typu i też powinniście mieć fun.
No. Albo chcecie zacząć na przykład, w sensie wydaje mi się, że to może być taki dobry wstęp na przykład do Bardugo.
Że tak się...
Nie masz takiego wrażenia? Że jak się jest młodym, w sensie często piszecie do nas, ej, ile lat trzeba mieć lat, żeby czytać to i to.
No.
I ja myślę, że to jest idealna książka przejście.
No.
Tak, wiesz, jakby no, na tym też trochę polega ten middle grade. I wydaje mi się, że kiedy na przykład my mamy teraz siostry na etapie późnopodstawówkowym,
Tak. Ja właśnie się zastanawiałam, czy by mojej Julce nie dać tej książki do poczytania.
to to jest dobry etap, bo one zaraz będą w wieku takim tym pseudogimnazjalnym, czyli ta ósma, siódma klasa, no nie?
Tak.
I ja na przykład już wtedy czytałam tego typu rzeczy i wchodziłam w poważniejsze. Zmierzchu nie liczę, bo to jakby nie, to trzeba wymazać z historii.
No, w gimnazjum taką poważniejszą rzeczą, jaką przeczytałam, która dzisiaj gdyby została napisana, to byłaby zakwalifikowana pod Young Adulta, to była trylogia Czarnego Maga Trudi Canavan.
Mhm. Okej.
W sensie ja uważam, że to i tak samo jak z Mgły Zrodzony, gdyby zostało napisane współcześnie, to by było, że Young Adult.
Mhm.
Ale wtedy jeszcze nie było takiej kategorii, więc nikt o tym nie mówił.
Nie było kategorii i nie było takiej niszy, nie było takiej potrzeby rzeczywiście wtedy.
No, ale to tylko taki...
Taka dygresja. No, więc to jest idealna książka przejścia. Jeżeli baliście się, że jesteście za młodzi, na przykład właśnie na wspomnianą Bardugo, to to będzie idealne. Naprawdę, bo się wkręcicie w ten klimat, będziecie się przede wszystkim świetnie bawić.
No.
To jest naprawdę page turner i będziecie naprawdę bardzo zadowoleni z tego, jak ta akcja się rozwija i nie znudzicie się tutaj ani przez chwilę. Chyba że nie lubicie czarownic, no to wyjdźcie.
No.
Ale czarownice są super. Zwłaszcza te takie bardzo, jak powiedziałaś, naturalne, takie może być pseudosłowiańskie, minimalnie wiedźmińskie, ale tutaj nie rzuca się znaków i jakiś tam, wiecie, ogni z rąk.
To wszystko jakby, wiesz, kręci się wokół tego takiego tradycyjnego rozumienia czarownicy, nie?
Tak.
Wiedźmy takiej, także to jest bardzo fajne.
Tak, dokładnie. Więc ognia z dłoni nie ma, ale są inne fajne rzeczy, jest akcja, jest wartko, jest fajnie. Jakby Solomon to jest mój love. Ja jakbym była młodsza, to bym go crashowała totalnie.
O. No dobrze.
Także... A poza tym aktorzy zawsze byli tacy tacy. <laughs> No nieważne. Anyway, więc no, także słuchajcie, fajnie, mogło być trochę lepiej, ale no my jesteśmy stare, zgorzkniałe i czytałyśmy już po prostu inne dziwne, chore, zakrwawione i inne tam rzeczy.
Tyle. Ale mimo wszystko dobrze się bawiłyśmy, więc to jest dobry znak.
Dokładnie. Więc to jeszcze raz gratulujemy Oli, bo to jest naprawdę świetna rzecz, że ten patronat się tutaj udał. Dziękujemy Zielonej Sowie za to, że w ogóle nam ten egzemplarz podesłała. I co? I czytajcie! Po prostu jakby fajna książka, nie ma co się opierdzielać tak naprawdę.
Tak, rób teraz nasze tradycyjne zakończenie, ja już jestem gotowa.
No, to do zobaczenia następnym razem. Pa!